Witam serdecznie, nazywam się Maria Frankowska, witam w kolejnym odcinku Co Nowego Holandia. Dziś będziemy rozmawiać na temat minimalnego wynagrodzenia na terenie Holandii oraz to minimalne wynagrodzenie będziemy porównywać z innymi krajami. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a w chwili obecnej wynagrodzenie godzinowe brutto wynosi trzynaście przecinek sześćdziesiąt osiem na terenie Holandii. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego minimalne wynagrodzenie wzrośnie do czternastu euro przecinek zero sześć. A tym samym, jeżeli chodzi o porównanie, Holandia klasyfikuje się na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o wysokość minimalnego wynagrodzenia miesięcznego brutto. Na pierwszym miejscu jest Luksemburg z kwotą dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden euro, później jest Irlandia z kwotą dwa tysiące sto czterdzieści sześć, a Holandia zajmuje trzecie miejsce z kwotą dwa tysiące siedemdziesiąt euro. Jak wygląda sytuacja w innych krajach? Niemcy z kolei w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym miały stawkę godzinową dwanaście przecinek czterdzieści jeden. Od pierwszego stycznia ich wynagrodzenie wzrośnie do stawki dwunastu euro przecinek osiemdziesięciu dwóch eurocentów. W Belgii natomiast minimalne wynagrodzenie wynosi dwanaście przecinek pięćdziesiąt siedem. Czyli jak widać, w Holandii, <clears throat> biorąc porównanie z tymi krajami, jest najwyższe wynagrodzenie. Holandia, jak już mówiłam, jest na trzecim miejscu. Natomiast kto, które kraje są w ty, na tych ostatnich pozycjach? Jest to Litwa, Węgry, Rumunia, Turcja, także Bułgaria, Al-, Albania, gdzie kwoty są dość niskie w porównaniu z innymi normami. Jeżeli chodzi o Danię, Finlandię, Włochy, Austrię, to tutaj nie ma żadnego minimalnego wynagrodzenia, co też jest dość dużą ciekawostką. Więc reasumując, jeżeli chodzi o Holandię, miejsce trzecie, od pierwszego stycznia stawka czternaście przecinek zero sześć, więc prawdopodobnie warto pracować na terenie Holandii.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented.